Jest, widzowie, widzowie, widzowie. Mam karta magnetyczna banitów, legendarna. Jest. Dzisiaj gramy w battle'a. Pokażę wam tutorial, jak, no dobra, nie wygrać, a mieć najlepsze itemki w grze. Nie, nie trzeba mieć tej karty właśnie banitów. Legendarnej. No, <clears throat> prawie przeklnąłem na odcinku. Dobra, właśnie tej karty nie trzeba mieć. Nie? Tutaj. Ach, mnie to wkurza. Tej legendarnej karty nie trzeba mieć. Gdzie trzeba lecieć? Tu, ale na początku tu. No, akurat mi cały czas wypada coins. No, dlatego ten. W ogóle ważna też informacja, widzowie. Za tydzień? Za tydzień? Nie pamiętam. Zajączko mi przyniesie, co? Mikrofon do nagrywań. Będziecie mnie słyszeli wyraźniej. Tak. Tydzień. Nie wiem, kiedy jest zajączek. No to... O Boże. 2025. Nie pamiętam, w którym to nagrywam, ale zaraz zajączek. Na zajączka dostanę, że będzie o wiele głośniej. Dlatego, no, musicie mnie oglądać, dajcie suba. Dzwoneczek oczywiście, żeby być na mnie na bieżąco za tydzień. No bo ja tak co tydzień wstawiam filmiki. Za tydzień na stówę będzie jakiś filmik. Właśnie, bo będzie to i będę musiał wytestować to. Tego za tydzień, nie wiem, kiedy jest dzieciątko. Będzie dzieciątko, widzowie, to odpalacie mój kanał i na pewno tak gdzieś może 20 pojawi się filmik. Jak nie, to może później kolejnego dnia. No kolejnego dnia. Po tym, jak dostanę to. Dlatego no bądźcie ze mną po dzieciątku. Jeden dzień po dzieciątku na pewno coś wstawię. Oczywiście od razu lecimy tu. Już widzicie tutaj jakiegoś <clears throat> takiego typka niefajnego. Co robicie? A. Bierzecie tą broń. A. Uciekacie. B. Idziecie do środka. Idziecie do środka. Po co?
Rifcik. Właśnie jak? No właśnie to był plan od początku. No później trzeba riftem się wywalić. Po co? Ma 30 HP. Po co się riftem wywalić? No na początku musicie tą skrzynkę otworzyć. No jak zdążycie, a jak nie, to szybko uciekacie. Ale jak zrobicie, możecie nawet mieć epicką. Mi się zawsze nie trafiało, nie? Ale no jak się wam trafi, no to kupujecie sobie minigana, albo co chcecie. Ale co jest najlepsze w tej fazie, w ogóle muszę się zabudować. Mam tak mało życia, da, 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 da. Solo, solo, on chce solo, on chce solo. Ciach i ciach. Sam fan mnie nauczył, że te małe potki to jest gwóźdź powerbamu. Tak, tym zawsze wygrywacie. Zawsze najlepiej mieć pod ręką, gość strzelacie w głowę, go tutaj i zawsze tutaj jest taka skrzyneczka. Otwieracie ją. Jak nie chcecie iść tam, bo nie macie tej karty epickiej, to poradzę wam tutaj od razu lecieć w te okno albo w jakieś okno i otworzyć tą skrzynkę. Bierzecie szybko lód i walczycie. No ja zrobiłem trochę inaczej. Jak chcecie iść, wiecie gdzie, jeszcze otworzyć tą skrzynkę, no to tak musicie. No biorę tygra. Nie, nie biorę. I tutaj wystarczy zrobić to. O, właśnie. Czekajcie, widzę, bo mam gram przy ładowaniu. Ładuje się? Debil. Dobra, ale no nie ma. To przez ten raser pewnie, ale jeden coin. Zawsze tu, no dobra, raz mi nie wypadł coin. Już nie ma gablotek? Jedna powinna być. Nie, już nie ma. No i tutaj jak już idziecie, no to tu zawsze jest auto. Ale nieważne. Myślałem, że zawsze jest, bo trzy razy w to... A, to była zasadzka. Serio, wow. Nie spodziewałem się. Serio, nie spodziewałem. On ma minigana? Co on ma takiego? A, miał koronkę. To się zapamiętam. Super. No właśnie zawsze tu jest auto, ktoś mi ukradł. Jak nie ma, no to tu zawsze na parkingu, chyba że właśnie przyjdzie wam taki typek super z trapem, no i was zrobi, nie? Uwielbiam takie trapy, ale mamy koroneczkę. To zawsze sobie dajecie na to, żeby uciekać. Popatrzcie, jak tym się ucieka. Tak i teraz tak, nie? 9 HP. Tu było leczenie i widzimy się za chwilę. Teraz nie pokazałem wam, z tej góry lecicie. Tutaj jest taka górka. Z niej musicie startować i lecieć sprintem. Teraz idziecie tutaj.
I zlecieć z tej górki, nie? Tutaj pojechać takim slajonem, bo zawsze mi się myli ten dom. Tak. Tutaj teraz w górkę, nie w górkę, tak w górę. Tutaj trochę objechać. I tutaj taka rampa i tutaj wjechać. Wysiadamy i tu jest, tak? Tu jest. Na kogoś widzicie jak ja, no to słabo, współczuję wam. Lepiej wziąć teraz to. Nie, to chyba najbardziej mi się przyda. Ciach. Gdzie on jest? Co on uciekł kible? Da. Muszę wszędzie to prosto. Nie, no chyba kiblem. No i właśnie. Macie już ten medalion, który na pewno dropnie. No, raz mi się nie dropnął. Bierzecie minigana. Czy to jest takie piękne. Gdzie ten typek niby kampił się? Nie no, widzowie od początku. I widzimy się, kiedy od razu. Jest przerwa. Pepsiu! O, no to wolę kole, no ale Pepsiu też jest dobre. Pepsiu! Uwielbiam Pepsiu. Ah. Pepsiu najlepsza! Ła. O, ale brzuch mnie boli. Co jest? Jeszcze wypiję trochę. Dobra. Mamy już na pojęcie. Włączamy nagrywanie. Proszę bardzo. Włączamy. Dobra, widzowie. Dobra. Dobra. Tutaj macie coś takiego i tutaj lecicie sobie tu. Ale <clears throat> miejsce. Nie. Patrzcie, nikt tu nie poleci. Komu nie przyjdzie, żeby 1200 metrów do tego trzeba lecieć. Dlatego nikt tego nie zrobi. Ale nasz plan, no. Nawet epickie, jak macie tu kartę, no to lecicie tu. Musicie mieć golda. Nie macie golda. Jesteście przegrywami. Nie no, sorry, że was obrażam, jak ktoś nie ma golda. <clears throat> No ale dobra. Musicie mieć gold. Jak nie macie golda, to w ogóle tutaj się sprawdza. Tutaj klika, nie pamiętam jak się. Tutaj jest napisane waluty i tutaj 5000 golda. Nie? Ale ja pajac taki, to jest bambol, nie?
Ej, może zrobimy filmik. Chcę się zaprzyjaźnić z innymi ludźmi. Raz tak zrobiłem. Pamiętam, jak raz z moim kolegą zginął. Chciał wyjść do lobby, ale ja mówię mu. Nie no, ja zrobię z kimś sojusz, nie? Jakieś dwóch bambików podeszło do mnie. Ja im cały czas klękami. Klękałem. Oni, to było ich dwójka, oni po prostu nie kumali i nie umieli we mnie trafiać. To było takie śmieszne. A później ja już się wkurzyłem ich i zabiłem. No. A jak zacząłem bić, to zaczęli lepiej celować. A w ogóle nie umieli mi nie trafić w ogóle, nie? To jest porąbane. To takie bambiki. One nie mogły mnie zabić, nie? Ja chcę z nimi sojusz, nie? Oni strzelają. Dobra, wcale nie widzę tutaj kroków. Wcale tego typa nie widzę, nie? Nie widzę tego typa. Wcale nie widzę tego typa, nie? Wcale. A wcale nie słyszę tych kroków. Że ktoś tu wszedł. Wcale nie słyszę, nie? Wcale nie kupuję sobie pompki legendarnej, żeby go zmieść. A ten tu kapi. <laughs> Gdzie on jest? O, ci chyba riftem ewakuuje. Co? Dobra, akurat mam, no... <clears throat> Wiecie co, no ale jak się tam... No to <laughs> zabrał mnie. I oczywiście miniganek, no... Możecie zrobić to inaczej, bo to pokazałem wam zły sposób. No bo jak musicie, no po prostu, no, tamte, to, sorry, napiłem się trochę za dużo Pepsi. Pepsi? Dobra, wróćmy do gry. Nie, to jak już się wam nie uda, ale i tak jak się wam nie uda, to lecicie tam. Lecicie tam, czy ktoś tam poleci? Oczywiście, że tak. Czy otworzy skrzynkę legendarną? Nie. Dlaczego nie wiem, ci ludzie. O, <clears throat> dobra, nie mogę brzydkich słów używać na filmiku. Nie wiem, no, jakoś mnie rozpiera energia i... No nie pytajcie, to moja sprawa prywatna. Tu... <laughs> Nikt nie otworzył tej skrzynki jeszcze. Oni są normalni. Oni wiedzą. Oni chyba nie wiedzą. Jakby tak. 160, nie? Nie ruszaj się! To, nie, nie trafiłem chyba. Dobra, oni się tam biją. Ja nie chcę marnować czasu. I otwieram to i idę. Nie będę ładowarka!
Nie ma. Nie no, jakie szczęście. Ta, zanim tam będę wlatywał, co wiem. Proszę, zostawcie dla mnie suba, bo ja muszę podładować pada. Dobra. No bo mi się władował pad przed chwilą. Ale zobaczyłem, wymyśliłem ten super tutorial. Ty tutaj jesteś, tu. O, ślady. I wjeżdżamy. Gdzie on jest? A, tu jest ten pajac. Gdzie tu jest jakaś... To są jakieś bambiki. Leży. Drugi Skibidi Sigma. To są jakieś bambiki. A, myślałem, że go... Dobra, nieważne. O, dlaczego mi się to strzela? Zbagowałem się przez chwilę. I przez to zmarnowałem strzał. Ja nie strzelałem. Nie no. Trochę maców mieć. Czy tu jest? A jakiś typka jakiegoś zabiłem. Czy on będzie miał macy? O, dobra, mac dla mnie to... Nie, już zebrałem wszystko z niego. Dobra. Kolejna część tutoriala. Jak wam nic nie wpadnie, to idziecie na tą miejscówkę. Po co? Po motor. Po co? Zawsze tutaj nie idziecie. Tutaj, bo tutaj zawsze jest auto. Po prostu ja poleciałem tu się bić. Tutaj zawsze jest auto. To jest to. Tu zawsze. No jak nie ma tu w ogóle auta, to bierzecie motor stamtąd. Po co mi motor? Bo gówno wiecie, widzowie. Lecicie tam. Auto. No głupi motor. Nie zesraj się. Lecicie tam. Ja strefa! Dobra, mam apteczki. No dobra, idę tam. Ktoś nie otworzył skrzynkę, to debile. To biją się, nawet mi się nie chce iść. Elo. Pajac. Pajac. Patrzcie, patrzcie. Najpierw pierdzielimy w niego tym. A później to nie Bambik, to nie Bambik. To nie był Bambik. To jest lepsze, widzowie, według mnie. To nie Bambik, to nie Bambik był. On miał dwa koknisony.
Cieszę się aż hej, że aż przeklnę hej. <clears throat> Ej, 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 namiotek cię, ej, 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 Julia, <laughs> ej, pamiętam, jak oglądałem kiedyś Pingwiny z Madagaskaru. To chyba było pół roku, rok temu. No, rok temu, albo nie, rok. No, już mi się znudziły wszystkie odcinki. Julian, Julia. To nie pamiętam już tej piosenki. Co tam jeszcze było? O, pamiętam, Rico był, Kowalski, Skipper i ten, szeregowy. Był, a w zoo był Julian, Mort i Mortis. No, jeszcze ktoś. Tam było jeszcze dużo zwierząt. Małp, jak się te małpy? Nie pamiętam, jak się te małpy kupie nazywają. Fredek? Chyba Fredek. Nie pamiętam już. Stare czasy. Pół roku temu albo rok temu. Pół roku temu albo rok temu. To oglądałem. No styk! <clears throat> Dobra, nic nie słyszeliście. Że to chciałem powiedzieć, że to wytnę. Nie wytnę tego, bo nie przeklnąłem. Dobra. Yeah! Nikt tego w ogóle nie kupił. Lecę jeszcze w jakieś fajne miejsce kupić, bo tej... Już mam pompę fajną. Nie, niepotrzebna mi, nawet dwie. Dwie. Ja nie mam apteczki. Co zrobiłem z apteczką? Nie pamiętam. Tu muszę jechać. Medal. Mogę kupić tą pompę. Dobra, to jest założ. Nie myślałem, że to jakiś typ. Dobra, je. Co? Je coś tam? To nie chciałem przekląć je coś tam. Tylko chciałem powiedzieć jedziemy. A to zabrzmiało, jakbym chciał przekląć, jak jebie. <clears throat> No. Wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Boże, prawie koronka. Czy tu jest koronka? Czy tu jest serio koron? Skupienie maksymalne. Skupienie maksymalne. Pajac! No? Co? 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 <laughs> Nie zesraj się! Nie zesraj się! Dobrze ci tak, nie? Gówniarz walony. Będzie mnie zabijał. Dobrze mu tak, nie? Nie? Dobrze, no. Nie no. On miał 50 HP, no ale... No.
Zadałem mu 102. Nie, to jest cheater. To był cheater. Na szczęście inny cheater go zabił. Dlatego jest <clears throat> fajnie. Dlatego jest fajnie, że fajnie, że fajnie. Widzowie, to na tyle. Bo ten <clears throat> coś tam mnie zabiło, nie? Nie wiem, dlaczego to ja tak przeklinam. No po prostu się odzwyczaiłem od przeklinania. Już teraz przeklinam. <laughs> Boże. Ja nie będę przeklinał na filmach, mam taki dzień po prostu. Jak chciałem powiedzieć, że... Nie pamiętam, co ja chciałem powiedzieć wcześniej, ale nie na filmie, tylko gdzieś, gdzie byłem z mamą. Ale dobra, to już moje sprawy osobiste. Kończy się odcinek. Elo! Dobra. Odcineczek się skończył. No tak, już czekam na ciebie, Pepsi. Zagram sobie rundę. Nie wiem, chce mi się. Mam tą złotą kartę, wykorzystajmy to. Nie? Pepsiu! Ej, nie sił. Pepsi! Boże, siu powiedziałem. Jak robi Ronaldo? Pepsi! Nie zakręciłem coli. O nie, nie zakręciłem coli. To zaraz odkręcę ją. No. A patrz, patrz, patrz. Jak nie mam tego? Mam to, mam to. Patrz, patrz, patrz. Co? Nie, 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 nie. No, żałosny jesteś. Pepsiu. Poprawi mi humor. Prawie wypiłem już 500 ml. Pepsiu. Pepsiu, Pepsiu, Pepsiu. Pepsiu. Widzisz? Dobra. Patrz. Patrz, widzisz? Widzisz, Pepsiu? Widzisz? Widzisz, Pepsiu? O! A widzi Pepsiu, nie? Patrz, tutaj odkładam. Pepsiu! Widzisz? No się. O, brzuch mnie boli. Tu się nagrywa!